Drodzy mieszkańcy miasta i gminy Skoki, witam serdecznie na moim kanale Wojciech Cibail. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie temat związany z transparentnością. Szeroko rozumianą transparentnością, m.in. w mniejszych zleceniach wykonywanych przez jednego wykonawcę. Zapraszam do oglądania. Wielu z Was zastanawia się, skąd oszczędności w Urzędzie Miasta i Gminy Skoki. Często bywa tak, że są one wynikiem zapytań ofertowych. Przedstawię w dzisiejszym odcinku, jak wygląda sytuacja związana z obecnymi standardami, które udało mi się w krótkim czasie wprowadzić, oraz jak wyglądała sytuacja w przeszłości. Dla przykładu, tylko w roku 2022 była realizowana przez jednego wykonawcę łączna liczba faktur w sumie 118 zleceń na łączną kwotę 581 tysięcy. W roku 2023 liczba faktur wystawiona przez tego samego wykonawcę wynosiła 118 na łączną kwotę 497 tysięcy. Do końca kwietnia bieżącego roku, a więc 2024, było wystawione 35 faktur na sumę przekraczającą 70 tysięcy złotych. Musimy mieć oczywiście na względzie, mówię tutaj zupełnie obiektywnie, że część z tych zleceń nie było zleceniami z wolnej ręki. Pojawiały się wśród nich również takie, które były zapytaniami kierowanymi na Biuletyn Informacji Publicznej. Oczywiście nie są to też kwoty tylko i wyłącznie za samą usługę. W części z nich występują również ceny zakupowe za materiał. Natomiast nie zmienia to faktu, że przez niespełna 2,5 roku, bo od początku 2022 do końca kwietnia 2024 suma faktur została wystawiona na łączną kwotę 100 150 000 złotych. Przedstawię teraz, jak to wygląda na konkretnych przykładach obecnie. Otóż w wyniku zapytań ofertowych, które kierujemy nie tylko do jednego wykonawcy, ale do wielu wykonawców, pojawiają się coraz częściej zapytania ogólnodostępne, a więc w Biuletynie Informacji Publicznych. Dzięki m.in. takim działaniom na konkretnym przykładzie, jak m.in. ostatnia rozbiórka wiat przystankowych, wpłynęły oferty wahające się od niespełna 4 tysięcy złotych do 20 tysięcy złotych. W wyniku właśnie takich działań że przedstawiamy te zapytania większej liczby wykonawców. To nie ostatni przykład, bowiem już jak zostały rozebrane te wiaty przystankowe, należało postawić nowe. Tutaj szacunkowa wartość zamówienia wynosiła 20 tysięcy złotych. W wyniku zapytania ofertowego udało się uzyskać ofertę o 5 tysięcy mniejszą niż wartość szacunkowa. Wydaje się Państwu, że to są małe kwoty, ja również tak z początku myślałem, natomiast właśnie mała kwota, sumując ją z kolejną i tak dalej, daje realne oszczędności, które teraz stosujemy. Mam na celu działać transparentnie, między innymi dlatego przekazuję Państwu takie informacje. Nie neguję działań czy też rzetelności wykonania poszczególnych usług przez wykonawcę, wskazuję tylko na pewną kwestię związaną tak naprawdę z prawem rynku. Otóż oczywistym jest, że skierowanie zapytania do większej liczby potencjalnych wykonawców powodować będzie obniżenie cen, bowiem jest to zdrowy mechanizm konkurencji, na którym, żeby osiągnąć oszczędności na początku na mniejszych kwotach, a sumarycznie na dość sporych, jak to jest co jest wynikiem naszych działań, należy zwracać uwagę. Na terenie naszej gminy działa wiele przedsiębiorstw ogólnobudowlanych. Uważam, że każdy z nich, działając oczywiście rzetelnie, ma możliwość realizacji zadań publicznych, które będą zlecane przez naszą gminę. Mam nadzieję, że skutkować to będzie nie tylko zwiększeniem jakości usług, ale również zaoszczędzeniem kilku złotówek w budżecie naszej gminy.